Hej, cześć, witajcie, z tej strony Koxman. Chciałbym was przywitać w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie będziemy sobie grali w trzecią część mapy Minecraft skazany na śmierć albo na karę śmierci. Każdy ma inną wersję. Ale dobra. Yy, zacznijmy od razu mapeczkę, bo nie ma co zwlekać. Yy, autorstwem mapy jakby to jest Zielak zero cztery X D, którego serdecznie pozdrawiam. I jeszcze jedna rzecz. Yy, w opisie macie link yy, do autora tej mapy i tam możecie znaleźć tą mapę i sobie zagrać. Pamiętajcie, wersję jeden jedenaście dwa. Ej, dobra, zacznijmy. Witam. Cześć, witam już, yy, już w trzeciej części osłonie mapy Skazany na śmierć. O czym będzie fabuła? Dowiesz się podczas rozgrywki. Docencie mapy placem diaksem i komentarzem. No to to jest dla was, no bo ja już to zrobiłem. Bardzo fajna ogólnie mapka. Enzi, dzięki, że nagrywasz moje mapki. Jesteś, jestem szczęśliwy z tego, bo dużo bardziej mam dopiero trzynaście lat. Yy, dobra, nie, to nie było akurat do mnie. <clears throat> Dobra, zasady. Yy, zasady są te same co w drugiej części. Dobra. Czy nic nie już. Iść na pole do brata i spytać, yy, spytać, czy coś jest do roboty. Dobra, to to sobie zostawimy. No, nie wiem, tak w razie W. <clears throat> No i gdzie nasz ten brat? Muszę z nim to pogadać. Bracie, skąd ty wytrz-, weź wytrzasnął cztery miliardy dolarów, czy tam złoty, czy ileś tam w ogóle, nie wiem, dobrze żartuję, byliśmy na bas... Ta, na basenie. Yy. Mm, Okej. Okay. Um. No, obrobiliśmy przecież bank, dobra, nieważne. <clears throat> Idziemy i czemu ja nie mogę biec? Why? Dobra, nie mogę biec, czemu? <clears throat> Nieważne. <clears throat> Mm. U R... Nie, nie znam się na tych nazwach. <clears throat> Przepraszam za taką chrypę trochę, ale... Yy... Mm. Dajcie mi chwilę. Yy, no dobrze, moi drodzy, już jestem z powrotem. Yy, wyszedłem z tamtego czegoś. Nie wiem, jak ja tam się znalazłem. Zobaczyłem coś, no, no nie wierzę, kombaj do... <clears throat> Źle, e, autorstwa Zielak zero cztery zero cztery. Tak drugie to się nazywa jeszcze X D, ale to jest najmniej ważne.
Siema, bracie. Bracie, yy, co jest do roboty? Tak, masz do wyboru jechać do sklepu po jedzenie albo yy, po jedzenie i picie, albo pomóc mi na polu. Co wybierasz? To pojedę do sklepu. Wiecie co? Szkoda, że w tych częściach nie można już tak całkowicie wybierać, ale mapka jest, żeby nie było źle, jak zero cztery X D też jest dobra. Spokojnie. Tak, to pojedę do sklepu, yy, co mam kupić? Kup dwa bochny chleba, cztery piwa, trochę warzyw, jakąś szynkę i cukier. No dobra, jadę. No dobra, jestem na miejscu. Co, to, co ja miałem kupić? Aha, dwa bochny chleba. Dobra, dobra. Co w bagażniku? Kasa jest w bagażniku. Yy, po celach, dobra. Yy, mam odpowiedź. <laughs> Marchewka. <clears throat> Nie wnikam. Dobra. Mm, tylko gdzie jest bagażnik? <clears throat> A, tu. No nie wiem, czy przypadkiem jedną sztabką złota by się nie zapłaciło za tam jakieś tam malutkie zakupy, ale nie wnikam. <clears throat> Good morning. <clears throat> No dobrze, moi drodzy, ja już jestem z powrotem. Było malutkie cięcie. Coś mnie w gardle drapie. Przepraszam, ale dobra. Yy, Co, co was ominęło? Dobra. Yy, Wchodzę do sklepu i... Dzień dobry. Sprzedawca? Dzień dobry. Dobra. No to dzień dobry. Mhm. Co ja miałem kupić? Dwa chleby, cztery piwa, trochę warzyw, szynkę i cukier. Warzyw, szynkę i cukier. Dobra, to ja sobie wezmę jeszcze ciastko. Czekolada. Oreo, o kurde, ja to uwielbiam. Szynka, szynka, szynka. Szynka, szynka. Ta szynka. Mhm. Ile tam tej szynki? <clears throat> Jaką szynkę, cukier? Mm. Chleb, o, cukier. Chleb mamy tu. Chwileczkę. Yy, chleb jest, mm, piwa nie, warzywa tych je, nie. Szynka, cukier, dobra. Czyli jeszcze warzywa musimy wziąć. A to na pewno chwileczka. Hamburger. <laughs> Nieważne. Mm-mm, dobra, to będą warzywa. Nie, tutaj są ryby. To co poza tym? No, piwa oczywiście, jak to w monopolowym. Mleko? Aha, dobra. To zrobię coś takiego. Miałem wziąć cztery? Tak. To niech każdy dostanie po cztery. Będzie lepiej, dobra. Trochę warzyw, bakłażan, pyk.
Potatoły, marchewka. No i na bogato, dobra. <clears throat> Idziemy do sprzedawcy. Yy, w czym służyć? Ile za, zapłacić za... No dobra. Mm, Bawimy się to. Mm, sprzedawca trzydzieści dziewięć, yy, pięćdziesiąt złotych się należy. Chwileczkę. trzydzieści pięć. Chwileczkę. trzydzieści pięć. E! Jeszcze nie zapłaciłem. <clears throat> Ale fajnie w ogóle, że tutaj resztę się dostaje. Bo to naprawdę na plus bardzo. O! Dobra, do widzenia. Hmm, mm, dobra, tam mamy auto. Już myślałem, że takie puste na parkingu. A nie, tutaj już jest <clears throat> jakiś kabriolet chyba. Nie wiem. Dobra. Odpal po zakupy. No dobra, zakupy zrobione. Czas wracać do domu. Już? Um, jedzenie trzeba zanieść do lodówki. Dobra. <clears throat> Mhm. Tylko gdzie jest lodówka? Tu. E. Wiadomość dla ciebie, cel. Powiem wam, że tak szczerze... <clears throat> Zastanawiam się, kto by mi da, kto by dawał jakieś wiadomości w lodówce, ale nieważne. Um, nie tak, nie to. Wiadomość dla ciebie. Jeśli to czytasz, to znaczy, że twój brat Jachimozo został... No dobra, Jachimozo to nie jest mój brat, ale wiem, że... W... <clears throat> No dobrze, moi drodzy, było malutkie cięcie. Miałem mega przed chwilą chrypę. Ale już jestem z powrotem i tak, już wam czytam. Jeśli to czytasz, to znaczy, że twój brat Jachimozo został porwany przez nas. Czyli przez kogo? Żądamy okupów w wysokości stu szab-, stu sztabek złota. Gdzie nas znaleźć? Popytaj z-, e, się ludzi. Nie, no nie wierzę, gang żuli. Boże święty, lepszy, lepszej nazwy się nie dało nazwy, e, dać. Że nie twierdzę, że to jest zła nazwa jakaś. <clears throat> Bardzo kreatywna, ale taki, na taki, mm, ten. Na taki bang, że nie, na taki... W ogóle, dobra, nieważne. E, <clears throat> cel, wsiądź do samochodu i, e, samochodu i jedź do Shandiego. Ta, to wezmę sobie jeszcze złoto. Wezmę sobie jeszcze złoto, bo złoto jest najważniejsze. Mm, pyk. Sorry, że słyszycie moją myszkę, ale... <clears throat> Dobra. Idziemy. Nie no, jesteśmy milionerami. Tutaj byłoby chyba z cztery miliony. Albo miliardy. Było ileś. Do Shandiego. <clears throat> Niech tylko dopadnę tych gnojów. Mam nadzieję, że Shandy wie coś na ten temat. No dobra, a więc jestem u Shandy'ego. Miał on kontakty z dealerami i gangsterami, więc coś może wie. No, standardowo. Mm-mm. Ten sam domek. Spoko. Siema Shandy, co tam słychać? Mm. Cześć Shandy, mam sprawę. Co możesz... Słyszałeś może o gangu Żuli? E, hmm, no wiesz. Hmm, co nieco się od nich wie, ale od razu mówię. Powiem ci o nich coś. Yy, chwila. Powiem ci o nich coś wtedy, gdy zetniesz dla mnie całą <clears throat> z ogrodu i mi ją dasz. Wtedy ci powiem o, yy, o co nich wiadomo, okej? Okej, niech będzie, zaraz wracam. Mam nożyce, dobra. Nie mogę cię przekupić złotem. Nie mogę, dobra. Ech. I na... na... Pff, chwila. Masz Shandy, zostaniesz ten. Nie, nie złoto, nie złoto. A w sumie te pięćdziesiąt groszy mogłeś sobie wziąć. Dobra, nieważne. E, to sobie wywalam, bo to już mi nie jest potrzebne. <clears throat> Ale musicie przyznać, mapka jest bardzo fajnie dopracowana. No bo... No fajna jest. <clears throat> Dobra. Ile żeś... Gościu, ile ty tego masz? Coś z ciebie za dealer. Król dealerów chyba jesteś. Mhm. Dobra. Ile tego jeszcze jest? Dobra. Pyk. Pyk. Dobra, tak zetniemy tak na szybko. No naprawdę nie chce mi się tego robić. Dobra. Ale prawdopodobnie to w każdej części tak będzie. No chyba, że będziemy w jakimś więzieniu czy coś. Równ-, równe, równe trzy staki chyba było, albo nie mogłem sobie zmieścić w kieszeniach. Na przykład tam parę ton złota. Pyk, pyk, pyk. Dobra. <clears throat> Dobra. Yy, o, no dobra. Masz... <clears throat> A teraz gadaj. No dobra, a więc tak. Gang żulów pojawił się około dwa lata temu. Na początku zajmowali się handlem narkotykami i tak dalej. Po kroku działalności urosi, urośli w siłę i zniszczyli kilka mniejszych gangów. W końcu zainteresowała się nimi policja, ale żule przepłacili gliny i tak są jakby legalnie. Nie wnikam. E, mnie, mnie nie interesuje ich historia i kontakty z policją, tylko gdzie, gdzie się znajdują, ile ich jest. No dobra, znajdziesz się koło w hangarze na przedmieście. Jest ich około trzystu. Ech, no dobra, no to dobra, już jest informacja. Dzięki, na razie, Shandy, nara. A nie chcesz iść ze mną odbić yy, Chimoza? Nie, dobra. Nie gadam, więc nie chcę. <clears throat> Dobra, idziemy. Yy, odpal po Shandy. Zanim pojadę do hangaru, muszę kupić T N T. Z ziemi muszę z łuk, zbroję i T N T. Przyda mi się też koks, napój energetyczny. <clears throat> A więc najpierw, najpierw zbroja. Mój kumpel ma ich dużo i niedrogo. Dobra. To dobrze, że wziąłem to złoto. <clears throat> Nocz? Nocz! Czemu ty jesteś w różowej bluzce? Nocz. Jeszcze ma nie różowy napis, albo jestem daltonistą, nie wiem. A to czemu? Bo jesteś ubrany w różowe... Czekaj. Witam w moich skromnych progach. Masz jakiś problem? A to czemu? Bo jesteś ubrany w różowe ubrania i wyglądasz jak łysa dziewczyna z brodą. Boże święty! Przepiękny tekst. <clears throat> No, dobra, nieważne. E, to moja tajemnica. Czego chcesz? Przyszedłem w sprawie jakiejś zbroi. Ile kosztuje? Powiedzmy diamentowa. Hmm, diamentowa pięćset sztabek. No mam tyle. Chyba. Żelazna sto, kolcza pięćdziesiąt, a skórzana piętnaście. Złota kosztuje siedemdziesiąt pięć. Jaką kupujesz? Yy, yy, kupię żelazną. Okej, daj mi złoto. Yy, żelazna stuwa, tak? No to pyk. Chwileczkę. Muszę to jakoś odpowiednio oddzielić. I tutaj <clears throat> trzydzieści... Ja. Albo nie umiem liczyć, albo to jest dobrze, nieważne. <clears throat> Pyk i pyk. Nie. A dobra, to, jest, to złoto sobie wezmę, dobra. Żelazne. Oj, nie, dobra, nie wyglądam jak gangster, kurde. Dzięki, masz zbroję, masz sto strzał. <clears throat> No dobra. Odpal po załatwieniu zbroi, dobra. No dobra, mam zbroję. Teraz jadę po łuk, miecz i mojego starego zioma. No to jestem na miejscu. Nie wiem, co to. Przypomina mi trochę Hitlera Minecraftowego, ale nie. Stalin? Aha, dobra. Mm. Wow, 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 chwila, chwila. Cześć Józef, co tam u ciebie, Stalin? Yy, no wiesz, w porządku. Co cię do mnie sprowadza? Przyszedłem w sprawie jakiegoś łuku i miecza, najlepiej diaksowego. Ile, ile chcesz złota? Za łuk chcę dwadzieścia pięć sztabek, za... Je... a za miecz pięćdziesiąt stoi. Aha, jeśli, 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 jeśli chcesz strzał, za jedną biorę jedną sztabkę. Drogo, gościu, drogo. No dobra, no chyba, że to jest na przykład jedna złotówka w tej grze. No dobra, daj mi diaksowy miecz, yy, łuk i trzydzieści strzał. Razem to będzie, tym to będzie sto pięć sztabek. Stoi, okej. Yy, a nie, dobra, to już było. sto pięć sztabek. Pyk. Chwila.
Będę miły dla ciebie, Stani, chociaż nie znam cię jak... Nie wiem, czy jesteś youtuberem, czy nie, nie wiem. Dałem ci napiwek. <clears throat> Masz złoto, dzięki. Sprzęt znajdziesz w. Ty, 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 zabiorę ci... Chwilę, nie to. No, o, zabiorę ci łeb. Pyk. Za to, że mnie okłamałeś. <clears throat> Mamy stanowisko komputerowe, jeszcze piwko. A, zagram sobie teraz. Otwórz mnie. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Dobra. To wiecie co? To wrobimy Stalina i damy tutaj mu te, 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 te od, <clears throat> od zbierania. Dobra. Więc idziemy. I ja chyba wiem, do kogo teraz pójdziemy jako y, po T N T. Dinnerbone, oczywiście. <clears throat> I... Dobra. Siema Dinnerbone. Yy... Cześć Dinnerbone, mam sprawę. Ile chcesz złotych za jedno T N T? No wiesz, powiedzmy trzydzieści sztabek. Może być, może być. Yy... Dostaniesz trzydzieści dwa. Jaki jestem dzisiaj dobroczynny. Dzięki, T N T znajdziesz w skrzyni w ceglanym budynku. Cześć, cześć. <clears throat> Nie będę tam wchodził. No dobra. Eee, detonator. <laughs> T N T e, <clears throat> na bloku kwarcu. Kwarcu, kwarcu, kwarcu chyba się mówi, nieważne. <clears throat> Dobra. Odpal po silnik, odpal silnik po załatwieniu T N T. Dobra. Mam T N T, a więc jadę do hit... W którym my roku żyjemy? Dobra. A coś sądziłem, że dzisiaj tu będzie Hitler. Siema. Miałem tak dokładnie to. Chwila. Nie, nie, bo jestem na Game Mode zero. O. Pyk. To co o tobie myślę. Cześć Adolf, mam sprawę. Załatwisz mi koksa jakiegoś energetyka? Tak, nie, jak? Daj mi trzydzieści sztabek, to co? To dam ci to, co chcesz. Dobra. Masz równe trzydzieści, bo... Nie no. Dobra, już masz te trzydzieści dwa, jestem bogaczem. O, dobra. Boże święty, kto trzyma rzeczy w lodówce? Koks w lodówce, co? A. A, no chyba, że takie coś. No to energetyki czasami można tak. Nie, tu nie będę wchodził. To nie to. <clears throat> Dobra. Ja się zastanawiam, w jakim my tutaj wieku żyjemy. Po załatwieniu napojów. <clears throat> No dobra, mam sprzęt, a więc teraz jadę do hangaru, muszę odbić brata. Jesteśmy. No dobra, mam sprzęt, a, e, a więc teraz do hangaru. Muszę odbić brata. A więc do ten hangar, wyjdę, z, yy, wyjdę od tyłu, wysadzę ścianę ładunkiem wybuchowym. Okej. <clears throat> Okay.
Ktoś tutaj jest. Dobra, więc zaczynamy Mission Impossible. Okej, czekaj, czekaj chwilę, dokąd idziesz? E, dobra, e, czekaj chwilę, dokąd idziesz do, do hangaru odwieźć brata, bo co? Mm, on, ja też mam e, z nimi wojnę, tylko nie umiem walczyć. Masz, trzymaj, może ci się przydać podczas walki, powodzenia. Hmm. Dzięki, nieznajomy, dobra. Ech, za dużo mamy tego złota. O, może być, dzięki wielkie. Dobra, e, idziemy. <clears throat> Płaski świat. Dobra, to tu, więc zaczynamy. Dobra jest. Mm. Ej, ale ja miałem tu być na peaceful czy na czym? No. Nie, ja mam game mode dwa, no nie wierzę. Jestem noobem w parkura. A nie, to już było. No nie wierzę, no. Chwila. Game mode zero. O, pyk. Pyk, dobra. Game mode dwa. <clears throat> Dobra. Siema brat. E, tylko mi się wydaje, jakby tutaj miały być jakieś wrogowie, moby. Dobra. Bracie, już się uwalniam. Dzięki Bogu przyszedłeś po mnie, uwolnij mnie, uciekamy. Przecież mogłem tutaj uciec. Tutaj specjalnie masz popłytkę. Już się robi. Wyjście. A, tutaj jest przycisk, nie założę. Siema. Dzień dobry. Chwila, chwila, chwila. Policja, stać, jesteście aresztowani. Wszystko od nas... Yy, wszystko, co od nas od teraz powiecie, może być użyte przeciwko wam. Dowodu z nimi. Skąd wiedzieliście, że tu jesteśmy? Właśnie, załatwiliśmy z żulami, że mają porwać Jakimoza, a wiadomo, że to ty od razu wyruszysz w pogoń się. Przygotowaj się. Prosto jak się... Jak jest napad na bank, czy nie, yy, ale żadne ale, dowodu z nimi. Dobra. Jakimozo, jak myślisz, przeżyjemy? Yy, Jakimozo? No nie wiem. Yy, najpierw musimy dojechać na komisariat. Zobaczymy, jaki będzie wyrok na rozprawie. Na razie czekamy. To wszystko? Nie, jeszcze. Nie, tak, to wszystko, dobra. Yy, nie, to jeszcze nie jest koniec mapy raczej. Dobra. Good morning. Pyk. Siema Jakimozo. Sala przesłuchań. Idę tam. Złoto mi zabrali, no co za chamy. Przesłuchając. Dzień dobry panom. E, pan Jakimozo i ty cwaniaku, proszę siadać. E, zadam wam kilka pytań. Mm, e, a więc tak, najpierw proszę powiedzieć, skąd znaleźliście budowę banku. Kiedyś tam pracowałem jako bankier. A co pana to obchodzi? To jest moje zadanie. Mm, mam coś do was wyciągnąć. Dobra, pytanie drugie. Skąd wzięliście T N T i znak kodu Do drzwi. A to z poprzedniego odcinka, więc w prawym górnym rogu macie link. Skąd znałem kod? Ja go nie znam, ja go złamałem. A jak? Nie pański interes. Jak? Ale ja mu... Nieważne. E, mówiłem, że, pań... że to nie pański interes. Nie dociera, zaraz każę cię zabić. Jak? Nie. Uspokój się, złamał go w komputerze głównym banku. Dziękuję, Himozo. A skąd wzięliście T N T? Kupiliśmy do, od naszego kumpla Dinnerbona. Coś jeszcze, bo... E, e, życie patrzę e, na pana. E, nie, marnuję, dobra. Marnuję życie patrząc na pana. Nie wierzę. Jeszcze jedno pytanie, gdzie, e, gdzie ukraliście złoto? A co to pana obchodzi? Jeśli powiecie, wyrok będzie łagodniejszy, a wiecie gdzie. Złoto jest, nie powiem, do widzenia panu. Mam nadzieję, że nie będę już pana <laughs> oglądał. Ja też mam nadzieję. Do widzenia. No dobra, cwaniaki, teraz idziemy zrobić odcisk palców. Ale mu dowaliłem, kurde! To są odciski tak. Mhm. E, strażnik, dzień dobry. Zapraszam do stolika. Musicie państwo kliknąć w przycisk i wszystko. To ja pierwszy. E, dobrze, teraz pan. Zmuście mnie. Czemu ja się tak upieram? Chcesz w więzieniu siedzieć? <laughs> Nie, z pedofilem. Dobra, niech będzie. Nie, z pedofilem to ja już. Dziękuję, to wszystko. E, niech idą na rozprawę. Zaprowadzić ich do wozu. Klawisz. Już się robi, chodźcie e, gnidy ze mną do samochodu na zewnątrz. Ja no nie wierzę, no. Ech, dobra. E, dobra, cwaniki na tył. Wo- nie, nie tu. O, nie zauważyłem tego wcześniej. E, a, dobra. Siedzą? Tak, siedzą. E, możesz jechać. No dobra, wysiadać. E, jesteśmy... Jedziemy... Idziemy na salę sądową. Idźcie za mną pod salę, dobra. No to proszę iść. A nie, to w tą. Proszę iść. Dobra, idziemy. E, zapraszam do środka. Siadajcie w pierwszej ławce po lewej. Okej, okej. Uuu, dużo tych osób. Ja myślałem, że to Shandy. Nie wnikam, dobra. Siedzą już wszyscy? Siema. E, tak. <clears throat> A więc zaczynamy sprawę braci, którzy obrabowali bank. Najpierw proszę wnieść oświadczenie poszkodowanego. Szef banku. Dziękuję, wysoki sądzie. A więc tak, ci dwaj ludzie dziewięć dni temu o godzinie jedenastej zero, no i o jedenastej zaczęli napad. Najpierw wszedł Jachimozo i wsiadł sobie na krześle. Kilka minut później wszedł ten drugi. No czemu nikt nie zna mojego imienia, no? Choćby Niku. Dobra, nieważne. I Jachimozo powiedział, że to napad. Nie mogliśmy włączyć alarmu, bo ten...
Bo ten by nas zabił. Po trzydziestu minutach ten drugi złamał kod, wysadził ścianę sejfu i wkradł ca- wykradł całe złoto. Żądałem zwrotu złota plus piętnaście procent całej zawartości sejfu i miliona złotych poszkodowania za zniszczenie sejfu. To wszystko. Dziękujemy, a teraz poprosimy o oświadczenie obrońcy pozwalam. Ty gościu, ty nie wiem, gdzie ty jesteś, ale uduszę cię. Dobra. Yy, yy, no, wszędzie. Dziękuję, Wysoki Sądzie. A więc tak, to prawda, że moi podopieczni są winni, co zrobili, ale to nie powinno oddawać złota z nadwyżką. Powinni tylko oddać to, co ukradli i zarobić na sejf. To moje oświadczenie. Dziękuję za uwagę. Szef banku, wynoszę sprzeciw. Powinniśmy dostać piętnaście procent złota za zniszczenie bankowego i problemu z klientami. Spokój. E, dziękuję za oświadczenie, a teraz panie Jachimozo. Czy to prawda, że pan groził śmiercią za wyłączenie alarmu? E, wszyscy już są? E, tak, to prawda. Z, em, to nieprawda. E, nie... Chwila, chwila. Nie zgadzam się z szefem banku. Tak naprawdę ja nie złamałem kodu drzwi. Tego dnia nie było nas w ogóle w banku. Pan się pomylił. To nie byliśmy my. To był nasz kuzyn Ma... Mar... Martin. Dobra. Nie kłamcie. Pamiętam was jakby było wczoraj. Wysoki sądzie. Oni kłamią. E, kłamią, Wysoki sądzie. Szendy, ty zdrajco, czemu to robisz? A miałem kłamać? Wysoki sądzie, należy im się dożywocie. Ja sam decyduję, ile będzie wynosiła kara. Macie państwo jeszcze coś do powiedzenia? Tak, ja mam. Słuchamy. Dziękuję, Wysoki Sądzie. A więc tak. Szendy jest han y, handlarzem, <clears throat> ma kontakty y, ze wszystkimi dealerami na świecie, współpracował z ISIS, nie wiem co to, i ma y, nielegalną hodowlę <clears throat> na podwórku. To wszystko, co chciałem powiedzieć. To kłamstwo, no nie będę się darł przed kamerką. E, przed, no, na nagraniu. O, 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 on kłamie, Wysoki Sądzie. Cicho, teraz będzie chwila przerwy. Możecie państwo ze sobą porozmawiać. Muszę pomyśleć nad wyrokiem. Jachimozo. E, Jachimozo, ciekawe ile dostanie mnie. Mm, e, no ciekawe, ale, ale załatwili Shendiego. Ciekawe co teraz zrobi. Zobaczymy. Puf. No tam po przerwie. Uwaga, ogłaszam wyrok. Bracia zostają zamknięci w więzieniu e, Alcatraz, czy jakoś tam, nie, nie znam tego więzienia, możecie sobie wygooglać w internecie. Na czterdzieści lat i państwo bankowi odda pieniądze. E, a jeśli chodzi o Shendiego, to będzie w jego sprawie śledztwo. Dziękujemy wszystkim za zebranie z uwagę. Proszę się rozejść, a braci zawieźć do więzienia. Idziemy do wozu. Gdzie jest Shendy? To jesteś Shendy? Od kiedy Shendy jest babką? Może za karę, że nas zdradziłeś. Idziemy znowu. Tędy? Chyba tędy. Dobra.
Dobra, idziemy. Wit. Wsiedli? E, tak, tak, możesz jechać, dobra. E, jedziemy i... <clears throat> Dobra. A więc koniec wolności, nie uciekniemy stamtąd, bo tak, bo tam jest duży rygor. Coś się wymyśli, posiedzimy tam kilka dni, obejrzymy więzienie, przygotujemy się i zwiejemy. Dobra. Okej, cwaniaki, wychodzić. Dobra. Wiecie co zrobię? Zrobię coś takiego. O. I teraz mogę do nich wchodzić. Dzień dobry, ja jadę z wami. X D. Nie no dobra, żartuję sobie. Ale fajnie byłyby komendy takie na przykład, że nie, że... No, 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 takie komendy, coś tego typu. Dobra, witamy w Alcaraz. Idźcie do końca pomieszczenia w prawo. O, ciemno tu trochę. Bardzo ciemno. Ym, krzesło elektryczne. Kto tam siedzi? Nie wiem. Za tymi drzwiami w prawo. Mm. Cele, o, dobra. E, Wasza cela jest pierwsza w prawo. Twoja cela. Dobra, siema Jachi. Mm, Wasza cela jest... Yy, dobra, mm, a więc to nasza cela, Jachi. Mm, No dobra, trzeba poczekać kilka dni i zacząć zwiedzanie więzienia. Okej. Okay. No musimy czekać. Mapa, ciąg dalszy nastąpi. Czyli to znaczy, że to już jest koniec mapy, ale spokojnie. E, następna część mapy pojawi się za tydzień gdzieś około. A w środę chyba będzie mapa... <clears throat> będzie Minecraft dwa D, bo dawno go nie było. Więc moi drodzy, <clears throat> to byłoby na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, możesz zostawić łapencję w górę i jeżeli jesteś nowy na tym kanale albo nowa, to subika. No i to byłoby na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i cześć!